Do, do dzwonka! Do, do dzwonka! Do, do dzwonka! Do, do dzwonka! Do, do dzwonka!
To co, wpadniecie?
No ja na pewno.
Dzięki.
Ale to będą takie duże urodziny, czy takie małe urodziniątka?
Trzynaste.
No to wiem, chodzi mi o, o gości. To znaczy, czy będą jacyś na przykład koledzy Konrada?
Spokojna głowa, Marty będzie. I Seba też.
No to wpadniemy.
No to przyjdziemy.
I chyba założę tą czerwoną sukienkę. Jak szaleć, to szaleć!
O matko! Ale numer! Czytałyście to?
Co?
No, tej księżniczce cały podmienili i ma teraz trzynaście lat.
No i co z tego?
O, to z tego, że jakaś prawdziwa księżniczka od trzynastu lat chodzi po tym świecie i nawet nie wie, że jest księżniczką.
A, szkoda, że ja nie mam trzynastu.
Ale ja mam.
Gdy piękna pani ujrzałem ciebie, to się poczułem jak w niebie. Lecz teraz wiem, że księżna nie na moje progi, bom ja prostak i czarnoksiężnik ubogi.
Najwyższa. Moje skromne badania wykazały, iż to Ziemia krąży wokół Słońca. Jednak, żeby udowodnić swą tezę, będę musiał czekać najbliższych trzysta lat na narodziny kanonika Nikolausa Kopernikusa. Wtedy oddalę się teraz, moja pani, do ksiąg, ku chwale twojej i królestwa.
Zefirek. Co za duchota. Mocniej.
Tajfun czy tornado?
Mam złe wieści. Nie jesteś prawdziwą księżniczką.
Słucham? Słucham?
Nie jesteś żadną księżniczką. Ona też nie jest, jest tylko piosenkarką.
Jak to? Faktycznie. Księżniczka to tylko jej pseudonim. Co wymyśliła?
Wasza książęca mość pozwoli?
Weź nie żal.
No gdzieżbym śmiał?
Co to jest?
A, a, i jeszcze to.
Kądziu! No dobrze, a czy kareta już czeka?
Kareta? Yy, kareta! No, kareta jest chwilowo w warsztacie, ale mamy lektykę.
A, dobrze, niech będzie.
Onufry! Kudłaty.
Do, do dzwonka!
Jam Królewski jest błazen.
Ach, cóż za duchota tutaj, naprawdę.